Daszyńskiego Park to nowa inwestycja, która powstała w północnej części Katowic, wyjątkowo cichej i spokojnej dzielnicy Wełnowiec-Józefowiec. Osiedle z jednej strony otoczone jest drzewami Lasku Alfreda, z drugiej zaś sąsiaduje z zabudową domów jednorodzinnych. Mieszkańcy tej części miasta doceniają wygodny dojazd do centrum, a także świetnie rozwiniętą komunikację miejską, sieć linii autobusowych oraz dwie linie tramwajowe. Wokół osiedla roztaczają się tereny zielone i rekreacyjne, między innymi Park Wełnowiecki, wspomniany Lasek Alfreda, a tylko niecały kilometr dzieli mieszkańców osiedla od Parku Śląskiego z jego licznymi atrakcjami, między innymi Śląskim Ogrodem Zoologicznym i Legendią Wesołym Miasteczkiem. Daszyńskiego Park to wiele udogodnień w zasięgu ręki. Wjazd na osiedle kontrolowany jest przez automatyczny szlaban, a liczne miejsca parkingowe w garażu podziemnym zapewniają wygodę korzystania z samochodu o każdej porze roku i pozwalają zaoszczędzić czas na szukanie miejsca parkingowego. W trzech budynkach powstało łącznie sto trzydzieści jeden funkcjonalnie zaprojektowanych mieszkań. W zależności od kondygnacji mieszkania posiadają ogrodzone ogródki, balkony lub tarasy, umożliwiające odpoczynek w kontakcie z zielonym otoczeniem. Dodatkowo znajduje się tu plac zabaw, a w ramach inwestycji zostało posadzonych ponad sto dwadzieścia drzew oraz liczne krzewy iglaste i drzewa liściaste. Zapraszamy do biura sprzedaży mieszkań, które znajduje się na terenie inwestycji w budynku numer trzydzieści osiem. Zachęcamy również do kontaktu pod numerem telefonu trzydzieści dwa trzydzieści dwa zero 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 trzydzieści osiem lub adresem e-mail katowice małpa acatom kropka p l. Korzystaj z życia i zamieszkaj w spokojnej, świetnie skomunikowanej okolicy. Do zobaczenia!